Postanowiłem sobie wytestować coś takiego, zamówić to na tydzień. Body Chef to jest Body Chief raczej, bo tutaj jest i w środku. To jest chyba taki najpopularniejszy brand, jeśli chodzi o ten catering dietetyczny. Czy można to nazwać pudełkowym żarciem? Chyba tak. Są różne diety, tak? Widzę, że tutaj sporo różnych opcji, ale jak już sobie wcześniej sprawdziłem, to chyba dla mnie po prostu najlepsza będzie standard. Chcesz zmienić lub stabilizować swój tryb życia i jesz niezdrowe posiłki, odczuwasz brak energii? No nie do końca. Nie do końca, ale powiedzmy, że tak. Dietę standard dedykuję właśnie Tobie, jest doskonałym rozwiązaniem dla osób, które chcą wprowadzić do swojego życia zdrowie i odpowiednio zbilansowane posiłki. Dzięki nim możesz zrzucić zbędne kilogramy lub utrzymać zdrową sylwetkę. Jaki jest mój plan? Otóż, ja będę tą sobie dietę standard zamówię na 7 dni. Od poniedziałku do niedzieli. Razem z weekendem. Będę jadł tylko i wyłącznie to, co przywiezie mi Body Chef. I przy okazji będę codziennie uprawiał jakiś sport. Nie wiem, czy wyjdzie mi to codziennie, ale chociaż 5 z 7 dni w tygodniu bym chciał palić po 1000 kalorii dziennie. Także tak mi się wydaje, że tak to zrealizuję. Będę to relacjonował w krótkich klipach. Będę też oceniał każdy z posiłków, 35 posiłków będzie, tak? Bo to 5 razy dziennie przez 7 dni to 35 posiłków. Będzie po prostu krótki rzut kamery na ten posiłek. Przemieszam, pokażę, jak to wygląda. Ocenię tylko od 1 do 6. I tyle. Nie będę się rozwodził nad tym, żeby nie było z tego jakichś tam strasznie dużych materiałów. Tak jak głodówka na przykład moja była rozciągnięta bardzo. Więc tu już postaram się to mieć bardziej skondensowane. Klikam i zamawiam. I koszt na 7 dni 385 zł. Dobrze. Koszt jednego zestawu wynosi 55 zł, tak? Czyli to wychodzi 55 zł dziennie. Rozumiem. I właśnie tak. Zobaczymy, czy to jest fajna opcja. Przyszedł pierwszy zestaw Body Chief. Mamy poniedziałek. Przyszedł punktualnie, znaczy punktualnie, pomiędzy 8 a 9, tak jak sobie założyłem tam na stronie przy zamawianiu. Tylko tutaj się z dostawcą się dogadałem, że będzie to przywoził tak godzinę wcześniej, dlatego że no nie wiem, jakiś tam ma problem niby z tym, że musi godzinę czekać, aż do mnie przyjdzie specjalnie. Także uznałem, że mogę wstawać troszkę wcześniej, lepiej nawet dla mnie. Co tutaj mamy w takim wypadku?
Dobra, najpierw wyciągamy sobie to. Co to jest? Podwieczorek, smoothie śliwkowe z chia i kakao. Takie coś. Potem jeszcze to będę nagrywał osobno. Nie wiem, czy mówiłem o skali oceniania, chyba nie, więc powiem, że nie będę się długo rozwodził nad każdym z tych rzeczy, dlatego że tego będzie w sumie dużo przez ten tydzień. Więc po prostu będzie skala oceny od 1 do 6, gdzie 1 to jest coś, czego się nie da zjeść, coś jak zupa krem z buraków z Lidla albo ten napój taki brązowy z nasionami chia z żabki. To są rzeczy, których się nie da zjeść, także to jest jedynka. A szóstka to jest coś takiego po prostu tak wyśmienitego i niespotykanego, jak na przykład zupa Tomka w Tasty w Warszawie.
Po prostu przefantastyczna. O kurde, jaka jest dobra. Boże, jak ona jest dobra.
Albo ja wiem, nie wiem, hogfish, co jadłem na Florydzie. Jest naprawdę świetne. Wszystko jest delikatne bardzo, bardzo smaczne. No i po prostu idealne. Tutaj mamy tak, kolacja. Sałatka z rukolą, pomidorkami, camembertem, słonecznikiem i chutney truskawkowym z czarną gorczycą. Tutaj mamy co? Obiad. Makaron z pesto szpinakowym, indykiem, suszonymi podnami i serem Correggio. Proszę bardzo, coś takiego. Pierwsze śniadanie. Placuszki, czyli to, co zaraz będę jadł. Zresztą zaraz to oczywiście od razu nagram, bo jestem przed śniadaniem. Naturalnie. Placuszki jaglane z sosem i sosem z owoców leśnych. I ostatnia tutaj rzecz. To jest pewnie drugie śniadanie, tak. Drugie śniadanie. Sałatka ziemniaczana z jajkiem, ogórkiem kiszonym, fit i fit majonezem. To ciekawe. Ogólnie takich rzeczy nie lubię na zimno. Znaczy nie lubię takich sałatek z majonezem na zimno, ale może będzie dobra, zobaczymy, damy szansę oczywiście. Całość ma mieć 1500 kalorii. Jest to 5 posiłków. Tutaj już nic więcej nie zostało. Darmowych sztućcy sobie nie zamawiałem, bo niby po co. Oczywiście każdy posiłek osobno będę też nagrywał, w sensie to będzie dosłownie 5-sekundowy klip typu otwarcie, przemieszanie tego, żeby zobaczyć, jak wygląda i szybka ocena. Nie wiem, ile odcinków z tego testu wyjdzie, ale no, ale tak właśnie chciałem to sobie tutaj zrobić na tydzień. Może kiedyś bym się zainteresował taką dietą na co dzień, nie tylko na tydzień. No. Także na razie tyle. No więc na pierwsze danie z Body Chefa mieliśmy placuszki jaglane plus sos z owoców leśnych. Tutaj ocena 4. Było to naprawdę smaczne. Ponawiałbym, gdyby było takie dostępne w sklepie gotowe jak najbardziej. Bardzo fajna opcja. Drugie. Sałatka ziemniaczana, ogórek, jajko i fit majonez. Nie przepadam za takimi rzeczami. Tak jak już pewnie mówiłem, sałatki z majonezem na zimno to nie jest coś, Co lubię, ale ta była naprawdę wyjątkowo dobra. Zjadłem ją całą. Nie kupowałbym sobie czegoś takiego na pewno, bo nie było to aż na tyle dobre. Ale na trójkę zasługuję, na pewno nie na dwójkę. Spodziewałem się czegoś gorszego. Na obiad makaron z pesto szpinakowym, indykiem i suszonymi pomidorami. To było absolutnie genialne. Tutaj piątka jak najbardziej mocna, zasłużona, bo ten indyk był cudowny, nie był wysuszony, nie był jakiś gumowaty, był po prostu idealny. Ten makaron, te suszone pomidory, taki intensywny zapach, smak, no coś wspaniałego po prostu, naprawdę zajebiste. Smoothie śliwkowe z kakao i chia. Tutaj oceniałem w kategoriach smoothie. Typu, że to ma bardziej być zdrowe, a nie smakować. Aczkolwiek to było naprawdę dobre, bo pijałem już gorsze. Także tutaj daję czwórkę, dlatego że podejrzewam, że sam coś takiego bym sobie chętnie przyrządził. Więc czwórka się należy. Dalej, sałatka z rukolą, pomidorkami, camembertem, słonecznikiem i chutney truskawkowym, z czarną gorczycą, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj daję czwórkę, bo to było naprawdę dobre. Nie była to najlepsza sałatka, jaką w życiu jadłem, ale była naprawdę dobra. Jedynym minusem było to, że troszkę za dużo pomidorków względem całej reszty. Za mało troszkę tej rukoli było. No, a to chutney było naprawdę robi całą robotę i powoduje, że ta sałatka ma taki bardzo fajny wyraz. Także tutaj daję czwórkę.